Ahoj kamraci!
Ahoj kamraci, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dziś witamy się z wami ze Świętej Góry Grabarka.
Ale zanim wam opowiemy, dlaczego tu jesteśmy i po co ludzie z całej Polski tutaj zjeżdżają, to koniecznie zostawcie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami, których na pewno nie będzie mało, bo chcemy robić ich jak najwięcej, żeby nas było tutaj dużo i żebyście <laughs> mieli co oglądać. Góra Grabarka jest miejscem takim, to jest święta góra dla prawosławia. Oni tutaj pielgrzymują z całego kraju i zostawiają tutaj krzyże pątnicze. Przynoszą te krzyże i zostawiają je dookoła klasztoru, na, który znajduje się na wzniesieniu, zaraz go pokażemy. I te krzyże są nawet najstarsze, widziałem tysiąc dziewięćset dwunasty rok, ja znalazłem. A nie wiem od kiedy tak naprawdę są przynoszone. Podobno słyszałem na kanale Jak to daleko, że z tysiąc osiemset któregoś roku znaleźli tutaj, że za każdym razem szukają, nie?
O wow.
Nie samymi takimi małymi cerkwiami tutaj Podlasie, wiecie, jakby słynie, ale tutaj jest taka dość duża cerkiew, w której byliśmy w środku, ale niestety jest zamknięta. Właściwie to jest tak, że trzeba wiedzieć, kiedy te cerkwie są otwarte, no ale sam teren spacerowy i te krzyże robią naprawdę niesamowite wrażenie. Na Świętej Górze obowiązuje przyzwoity strój i zaczynają się krzyże pokutne. Tych krzyży jest niekończąca się ilość, naprawdę z każdej strony jest ich, no taki las krzyży po prostu. Są nowe, stare, niektóre tu mają po sto lat nawet. Ile różańcy jest, zobaczcie. Tu wiszą różańce, wielkie krzyże, małe krzyże, mniejsze, aż po takie z patyków. No i tu prawosławni z całego świata może nawet, na pewno z całej Polski się zjeżdżają. Diecezja lubelsko-chełmska. W sklepiku możecie kupić ikony i inne pamiątki. Patrz, posrebrzane te są.
Mhm, ale ładne są, naprawdę mi się podobają.
Ładne. Za trzy dyszki, taka malutka posrebrzana.
Mhm.
Możemy kupić taką.
No właśnie tak się rozglądam, bo mi się zawsze coś takiego marzyło.
Taką ikonę kupiliśmy. Z góry Grabarki święty Jerzy wraca z nami. Chcieliśmy ikonę, szukaliśmy różnych, a tu jest akurat wojowniczy święty Jerzy, który włócznią przebija smoka, a żeby było, wiecie, tak raźniej, to ma imieniny tego dnia, kiedy ja, więc będziemy imieninować się razem.
Idealnie. Święta Góra Grabarka znajduje się bardzo blisko miejscowości Siemiatycze. Według niektórych historyków początek miejsca kultu datuje się na trzynasty wiek. Według legendy inicjatorem modłów był nieznany z imienia starzec. Miał we śnie objawienie, wskazał górę jako miejsce, na którym miano postawić krzyż, a następnie modlić się o ocalenie.
Tak zrobiono, postawiono tam pierwszy drewniany krzyż, ale z czasem zamieniono go na kapliczkę. Tą następnie rozbudowano i postawiono cerkiew. Tradycja pielgrzymowania na górę Grabarkę tak naprawdę nasiliła się w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Obmycie się wodą ze źródełka, które znajduje się u podnóża góry, ponoć pomoże pokonać wszelkie choroby.
Jedziemy sobie furą, jedziemy i nagle droga się kończy. Internetu nie ma, zasięgu nie ma, nic nie ma w ogóle totalnie. I wiecie co? Dojechaliśmy do granicy, ale patrzcie sami. Zakaz przejścia, granica państwa i zamknięte. Tam płot widać w oddali, zasieki.
Jesteśmy na granicy z Białorusią. Zaraz pokażę wam jeszcze na mapie.
Droga zamknięta, jest napisa- napisane tutaj, zobaczcie. Granica państwa, przekraczanie zabronione.
A dokładnie tutaj jesteśmy, zobaczcie. Już po tej, po tej stronie mamy już Białoruś. Proszę. A my jesteśmy teraz przy tej cerkwi.
Idziemy ją zobaczyć, no udało się do niej dojechać.
Mhm.
Dziwne uczucie, prawda? Jak granica państwa jest zamknięta.
Dziwne uczucie, no. Tak, tak. No i ten płot tam taki wielki, nie? Ale nie będziemy wchodzić sprawdzać, bo mogłoby być nieciekawie.
Nie. Z tego co się orientuję, tylko jedno przejście jest graniczne otwarte z Białorusią.
Jakie?
Nie pamiętam właśnie, ale duże.
Tam w oddali wyłania się cerkiew pod wezwaniem ikony Matki Bożej Wszystkich Strapionych Radość. Tak jest napisane na mapach Google. Ludzi zero, no poza nami, bo tak wnioskujemy, że chyba po prostu obawiają się ludzie jechać aż tutaj pod granicę.
Taki tip od nas, jak będziecie się tutaj wybierać, to ustawcie sobie na nawigacji trasę. W obrębie granicy wyłączcie internet, dlatego że tutaj już nadajniki łapią Białoruś. No i niestety można później na rachunku się mocno zdziwić.
No my mieliśmy już raz, że nam się włączył, tylko że byliśmy w kompletnie innym miejscu, ale złapało nam normalnie białoruski czas. Naprawdę, Wojtka zegarek przesunął się godzinę, jakby było później, bo było u nas po siedemnastej, przekręcił się na osiemnastą.
Tak.
Trzeba uważać, żeby później się nie zaskoczyć tym rachunkiem.
Bo my też nie wiemy.
Rozejrzyjmy się teraz, co tutaj jest wokół, bo jest naprawdę pięknie.
Po lewej stronie przed wejściem jest jakiś staw. Tutaj ławeczki, można odpocząć, wszystko w niebieskim kolorze. No i zobaczcie, jaka piękna cerkiew. Też tych krzyży pokutnych ile. Kojarzy mi się to troszkę z domkiem muminków. Zobaczcie, tutaj Jezus pilnuje studni. Tu jest źródełko ze świętą wodą. Jest kubeczek, można się napić. I zobaczcie. Zdrawstwujcie.
No myślę, że naprawdę się tego napijesz.
No nie mam jak się nakręcić, żebym się napił.
A ja sobie tu wodę, y, ręce umyję. Słuchajcie, jest chyba ze trzydzieści stopni, nie więcej, chyba pokazywało ze trzydzieści dwa stopnie.
Woda jak woda. Ale święta. Teraz czekamy na efekty.
Po drodze, po lewej stronie mijaliśmy kasztelnik Koronę Podlasia. Postanowiliśmy tutaj zajrzeć i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. W środku lasu pan tutaj wybudował zamek. Tutaj smok, tutaj stół do biesiad. Zobaczcie, jaka tu jest gościnność. Jeśli masz chęć na kubek kawy lub herbaty, proszę częstuj się. Woda do picia.
Dobra, mili Państwo, przyjechaliśmy teraz do Brańska.
Bo wypadałoby zjeść obiad. Jest godzina za piętnaście siedemnasta, a my jeszcze nie jedliśmy nic, a tutaj w ogóle jakiś festyn jest.
No, no coś tam takiego się dzieje, ale słuchajcie, myśmy tutaj specjalnie po drodze zajechali po to, żeby udać się do gospody Ziemia Brańska. Z polecenia, jak już wielokrotnie słyszeliśmy u Macieja kanału.
Tak. Tak. Maciej podróżuje i smakuje kuchenne rewolucja. No i
Tutaj ostatnio też widzieliśmy, w sumie parę miesięcy temu wrzucił film, więc idziemy sprawdzić, czy rzeczywiście smaki tutaj te podlaskie są takie jak w opowieściach.
czy rzeczywiście jest smak?
Już z daleka widzimy knajpę po kuchennych rewolucjach, więc idziemy spróbować.
Jest i gospoda Ziemia Brańska. Zaraz wchodzimy do środeczka. Zobaczcie, jakie tu pyszności i smakowistości.
Że wcześniej nie ten, nie przyjechałeś y, z tą kamerą, bo już mamy pustki.
To nic, to nic. Oj, patrzcie tutaj. Ja nie wiem, na co mam patrzeć. Tu jest wszystko takie piękne. Chleby piękne, nie? Ten chleb, te ciasta, patrzcie, co tu się dzieje. A jak pachnie, to jest po prostu mistrzostwo. Co?
Ja w ławce szkolnej byłam, ale się ledwo zmieściłam.
Tutaj były, jest miejsce na kałamarz. Kiedyś takie ławki szkolne były.
No.
Myśmy w, ta, w takich ławkach siedzieli. Był kałamarz i się...
Maczało?
Tak.
No i mamy menu. Tutaj są cztery dania po kuchennych rewolucjach Magdy Gessler. Ja będę miał okazję w końcu spełnić swoje kulinarne marzenie i poliki wołowe zamówić. Oby się nie okazało, że ich nie ma, bo jest późno. Mamy dwa deserki, jakieś przekąski. Każdy znajdzie coś dla siebie. Krótka karta, konkretna.
Ja się waham między tą sałatką ziemską a sexy schabem, bo wiem, że sexy schab to na pewno Maciej właśnie pokazywał.
Ja policzki, no mówiłem o tym. Miałem dwa marzenia kulinarne: zjeść zupę z raków i poliki wołowe. Wszystko jasno, klarownie i konkretnie.
Super.
Już rozżaliśmy, zanim zdążyłem pokazać, ale zobaczcie, lemoniada i woda z ogórkami i z cytryną w karawkach, tak.
A tam jest chyba arbuz, nie?
Udało mi się zrealizować drugie marzenie kulinarne podczas tego wyjazdu, bo miałem okazję spróbować tych policzków wołowych i powiem wam petarda. Jak będziecie mieli okazję, to jak w dym walcie. Jeszcze w ogóle szefowa nas nie wypuściła bez daru. Zobaczcie, jakie skarby ziemi brańskiej dostaliśmy. Sok z mirabelki, to taki syrop w sumie. Tutaj mamy serek jakiś pyszny.
O ja cię.
Do tego jakieś, nie wiem, wygląda jak kozi czy coś?
Jaki to jest serek?
Konfitura z mirabelki.
Nie no, ja jestem w...
Jeszcze dalej, bo to nie...
Ja pierniczę.
Masełko pietruszkowe. Jeszcze <laughs> masło z chrzanem i miodem.
Masło z chrzanem. Czy to jest takie masło, jak było na tym?
Tak, jak jedliśmy.
Na, na chlebku?
Śniadanko. Kurczę, nie wiem jak tu się dostać, żebym nie wywalił. Zobaczcie. Ciasto drożdżowe.
Hmm.
I jeszcze tutaj jest chleb.
Żartujesz. Jak to pachnie. Nie no, ja jestem w szoku.
Po prostu dziękujemy i
Bardzo dziękujemy. Ja też się tu obrócę. Ja jesteśmy po prostu w szoku, nawet nie wiemy, co powiedzieć.
miejsce perfekt. Jedzenie perfekt z plusem.
Cudne. Gospoda Ziemia Brańska, po prostu przeszliście, przeszliście wszystko.
Załoga po prostu petarda. Jeżeli... No już teraz się od nas nie odczepicie.
Rewelacja, aż nie wiemy, co powiedzieć. Jesteśmy zachwyceni, zaskoczeni, zauroczeni i bardzo nam miło naprawdę, że nas tak ugościliście. Serce tutaj dla was, od nas.
Czapki z głów.
Czapki z głów.
Dziękujemy.
Dojechaliśmy, słuchajcie, jesteśmy już praktycznie pod domem. No w zasadzie jesteśmy pod domem, zaparkowaliśmy i powoli będziemy kończyć ten odcinek. My wiemy, że te odcinki nie są jakieś super długie z tego Podlasia, ale uwierzcie nam, że my co chwilę po prostu jesteśmy gdzieś. Rano wyjeżdżamy, no mamy teraz wieczór i jesteśmy tak naprawdę dopiero pod domem, a tu jeszcze praca czeka, wiecie, my ciągle gdzieś jesteśmy, ale ile dajemy radę, tyle po prostu kręcimy.
Tak naprawdę jeden odcinek to jest jeden dzień i to dosłownie tak wychodzi.
Tak, jeden odcinek, jeden dzień.
Kręcimy tego sporo, bo chcemy wam pokazać jak najwięcej, bo my też zobaczyliśmy tu mnóstwo rzeczy, ciągle widzimy jeszcze przed nami kolejne dni.
Mhm. Ale jesteśmy pewni na sto procent, że my wracamy na Podlasie. Już to wam mówimy teraz, bo jest petarda.
Petarda.
No po prostu jest petarda, więc na pewno wrócimy. Ja już będę się rozglądać, kiedy tylko będzie można wrócić. Jesteśmy zauroczeni Podlasiem. Nie wiem, pewnie już powtarzaliśmy to w innych odcinkach, ale po prostu tu jest wspaniale.
No i z tego miejsca chcieliśmy podziękować za to, że jesteście, za to, że komentujecie, oglądacie.
Namaste.
No i oczywiście zachęcamy do tego, żebyście zostawili łapki w górę, zaznaczyli, zaznaczyli subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie, bo was to nic nie kosztuje, a nam daje naprawdę taki, taki impuls do działania, żeby robić więcej materiałów i, no i więcej, lepiej.
Takiego motywacyjnego kopa. Dajcie znać jeszcze, jak wam się ta seria z Podlasia podoba. Jeśli macie ochotę, to my na pewno tutaj wrócimy i nagramy po prostu więcej, bo wiemy, że jest też jeszcze więcej rzeczy do zobaczenia.
No i oczywiście, żeby tradycji stało się zadość, przydałby się komentarz odcinka.
Jaki mógł, można by było zrobić komentarz odcinka teraz?
Hmm.
Hmm.
Jako że byliśmy na górze Grabarka, to hasłem odcinka będzie Grabarka.
Grabarka, grabarka.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ahoj!